Inspiracja. No więc właśnie mówię, a tu widzę jest portret.
Jak masz na imię?
Jak masz na imię?
Jakub.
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 To jest portret, tak?
Panie Marku, parę słów właśnie o tej pięknej pracy.
No, praca pana Jakuba jest niesamowitą pracą, bardzo malarską, przepięknie zakomponowaną, bardzo ciekawa paleta kolorów i co najważniejsze, inspiracja, punkt wyjścia tutaj zupełnie nie był potrzebny, bo kolega Jakub od nowa stworzył nową pracę, zupełnie autonomiczną.
No właśnie, bo tutaj widzę kota jakiegoś, tak?
Tak, tutaj był jakiś zwierzaczek, a tu jest przepiękny portret malarski. Tutaj widzę koleżanka też piękny profil z boku, tam znowu anfas.
Tak jest.
Wszystkie prace tutaj, które są robione, są bardzo ciekawie malowane.
A profile się bardzo rzadko zdarzały, nie było chyba w pierwszym, prawda?
Tak więc mówię, tutaj ta odwaga ujęcia w innym niż tak zwanego anfasu z przodu jest, jest, jest bardzo istotna.
Tak. Tak, Ninja Fast, tak.
To ta pani miała dać za chwilę czarne, ale
No, twarz jest bardzo trudna, a tutaj dzieci
To jest piękne. Róży, tak? Róża? Nie, a jak masz na imię? No to mówię Róża.
Róża!
Jaka róża, taki cierń.
Jak mnie pan mógł zapomnieć?
Nie dziwię nic. A tu jest Marysia i jej ziemniaczki. Co to jest, Marysiu? To jest Wojciech Lang.
Na razie jeszcze nic.
Ale co to jest? To są naprawdę ziemniaczki?
Nie, będą, będą portrety.
A co to jest? Będą portrety, aha. Ziemniaczków. Tutaj trwa intensywne smarowanie. Gabryś korzysta z pomocy pani Małgosi, żeby jak trzymać farbę.
Dokończę tak jak ja na świetlicy kiedyś.
Gabryś też ma dobrą pracę. Bardzo szaleństwo pełne.
Panią, panią.
A tu, o!
Ośli.
Kto to? Kaczor Donald czy SpongeBob?
Podpisz się jeszcze reliefem, się podpisz tu u dołu.
To co to jest? Kto, co to jest?
Duszę.
Duszek! Jak masz na imię, przyjacielu?
Kasper.
Kacper. O, duch Kacper.
Nie, duch Kacper.
<laughs> Tak jest, bardzo fajnie, zwłaszcza te wąsy, taki dziadek duch. O, tu proszę też z profilu kolega zrobił. Bardzo fajny. Ale ten jest też bardzo ładny. Chciałem jeszcze go pokazać teraz do góry nogami, ale dobrze, dobrze.
Ja też tak mam ci teraz cień. Cień ci wyszedł, bo się rozmazało.
Dziewczyny tworzą. O, piękne. Jak masz na imię?
Kamila.
Kamila. Piękne. Widzisz, dużo lepsze od oryginału. Tutaj dziewczyny coś jeszcze wymyślają. Szaleństwo. O, to jest fajne. Jak masz na imię?
Karolina.
Karolino, wiem, pytałem już trzy razy i za czwarty raz nie zawadzi. O proszę, spotkanie dwóch kultur. Kto się tutaj spotkał?
No nie wiem, jakaś dziewczyna, jakiś chłopak.
Jakaś dziewczynka z jakimś chłopakiem. Bardzo dobrze. Co z tego wyniknie, dowiemy się za miesiąc. Albo za dziewięć miesięcy. A tutaj, o proszę, tu jest oryginał. Bardzo ładne. O, tu mi się strasznie podoba taka kartka. Bardzo fajna buzia, cześć buzia. A tu jest Karolina.
Jakie tutaj powstały. O, super.
Ta jest też fajna, no.
Też bardzo dobrze.
Prawda?
To jest ostatni punkt. Później e, musimy posprzątać, pomyć e, ten, koszulki tam.
Karolina.
Po...
Pięknie.
E, tak zrozumiałem, że pół godziny.
No to dziękujemy bardzo i machamy mi. Machamy mi, machamy, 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 a tu jeszcze machamy i tu machamy. Dziękuję bardzo, pa, pa, pa.